Jeśli interesujesz się psychologią, rozwojem osobistym, kochasz czytać dobre książki, nawet jeśli aktualnie nie masz na to za dużo czasu, i lubisz słuchać ludzi, którzy poza ogromną pasją i wiedzą mają też odrobinę dystansu do siebie i poczucie humoru, to jesteś w dobrym miejscu. W podcaście W związku z życiem mam ogromną przyjemność rozmawiać z psycholożkami, terapeutkami oraz kobietami, które coś tworzą. Zawsze szukam rozmówczyń, które mają wiedzę, pasję do tego, co robią i które nas mogą w jakiś sposób zainspirować. Bardzo wierzę w to, że historie, którymi się karmimy, których słuchamy, o których czytamy, realnie mogą dodawać nam choć odrobinę odwagi do tego, żeby żyć trochę bardziej na własnych zasadach. Ja nazywam się Aga Piekarska, a podcast W związku z życiem tworzę już od dwa tysiące siedemnastego roku. Od prawie dziesięciu lat mieszkam poza Polską, obecnie pozdrawiam Cię serdecznie z Irlandii. Pracowałam przez wiele lat dla dużych korporacji, ale tak naprawdę najbardziej kocham tworzyć swoje projekty, takie jak ten podcast, albo pisać. Regularnie publikuję na własnym blogu aga piekarska kropka p l. Tego podcastu możesz słuchać we wszystkich platformach oraz na YouTube. Zajrzyj także na stronę internetową w związku z życiem kropka p l. A jeśli lubisz czytać książki, to bardzo zapraszam Cię do zapisania się do naszego bezpłatnego mailowego klubu książkowego. No i oczywiście wybierz odcinek podcastu, który Cię zawoła teraz z tych ponad stu odcinków, które powstały, a po przesłuchaniu, jeśli będziesz miała ochotę, napisz do mnie. Baw się dobrze.